Syna. Aż wreszcie kogóż to widzi? Przeciera oczy, nie wierząc sama sobie. To niemożliwe. Kogóż to widzi? Tak, to Jezus, Syn Boży, Syn Człowieczy, jej własny Syn, zeszpecony, skatowany, zbity, skrępowany. Pędzą go z tyłu, wloką go siepacze na powrozach, a on wlecze się raczej niż idzie. Otoczony chmurą szyderstw i przekleństw. Tak straszliwie zeszpeconego nie poznałaby go oczyma, tym bardziej, że miał na sobie tylko tunikę, złośliwie splugawioną przez oprawców. Poznała go sercem, bo on był jeden najbiedniejszy, najnędzniejszy. On jedynie spokojny wśród tego rozkiełznanego piekła modlił się z miłością za swoich prześladowców. Gdy się zbliżył, nie mogła